Zanim zaczniemy cały film, to ja jestem Matir, a to jest mój drugi kanał, na którym będą inne materiały. Zapraszam do oglądania, ja nie przedłużam. Minecraft. Gra przeznaczona dla siedmiolatków. Są jakieś fazy, żeby przechodzić tą grę najszybciej, ale dzisiaj mnie to nie interesuje. A co mnie interesuje? Interesuje mnie przejście Minecrafta, przejście Minecrafta na Peacefulu. Także oglądaj do końca, żeby się dowiedzieć, czy mi się to udało. Ale zanim zostaw subskrypcję i łapkę w górę, bo mi to bardzo pomaga, a ciebie to nic nie kosztuje. Dzięki, że właśnie dlatego jesteśmy na wersji jeden zero. Dlaczego akurat na tej, zapytacie? Dlatego, że ta gra jest, znaczy ta wersja jest y, y, najstarszą wersją, jaką można zagrać. I to znaczy, że ma wiele, bardzo wiele bugów. Takie rzeczy jak elitry, jakieś duperele nawet nie zostały zaplanowane. Były dopiero później. Także dlatego na tej wersji się znajdujemy. Większość z Was pomyśli, że tryb Peaceful jest fajnym trybem do pogrania dla słabszych graczy. No jesteś tylko ty i przytulne zwierzęta, ale ogólnie to musimy przejść ten tryb i udowodnić, że da się go przejść. Także let's go! Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką robi każdy normalny gracz Minecrafta, to ścięcie drewno i ja, drewna i ja też to zrobiłem. Po ścięciu drewna, oczywiście jak każdy normalny obywatel, zrobiłem podstawowe narzędzia, jakim jest crafting, trochę patyków i podstawowy kilo. Kopałem się pod ziemię, żeby zdobyć trochę kobla i nawet żelazo znalazłem. Jakby ktoś z was pytał, dlaczego gra ma niedokończenia typu yy, można przyciągać automatycznie itemy, tak jak teraz pokażę wam, to dlatego, że jest to taka inna trochę wersja, bo jest po prostu tamta było za wiele błędów i usunęło mi połowę skina oraz bloki każdy, który niszczyłem, zamienił się w jeden blok, także musiałem po prostu trochę pozmieniać w plikach. Następnie zrobiłem toolsy i poszedłem, bo wcześniej znalezione żelazo.
Po jakże cennym wydobyciu żelaza poszedłem po kamień na piecyk. Zrobiłem piecyk i go postawiłem. Przepaliłem żelazo drewnem i czekam, aż się przypali. Dobra, żelazo mi się już przypala. Zrobiłem wiadro, napełniłem je wodą. Po przepaleniu całego żelaza zniszczyłem piec i zrobiłem jak zwykle kamień, znaczy żelazny, przepiękny kilof i siekierka. Nie wiem, po co ja robiłem kamienne, skoro mogę mieć takie żelazne. Po zrobieniu tych podstawowych czynności wyruszyłem po, w podróż, szukając potrzebnych mi materiałów. W skrócie, wytłumaczę wam, dlaczego akurat na Peacefulu musimy być na wersji jeden zero. Dlatego, że jako, że ta gra ma dużo błędów, to blazy spawnują się na ułamek sekundy. Także to jest nam bardzo potrzebne, bo jak blazy się spawnują na jakiekolwiek sekundę czasu, to możemy to wykorzystać. Czyli zenchantować diamentowy miecz na Sharpness cztery i go zdjąć na hita. Zobacz, ja tutaj plądruję świat i widzę takie drzewo. Ogólnie to bardzo złe drzewo. Znalazłem dla was kwiatka, widzowie, także każdy widz, który zostawił teraz suba, dostaje tego kwiatka. Wreszcie. Let's go! Chwilę później natrafiłem na diaksy. O, diaksy. I to ile diaksów? O, panie, cztery diamenty. Ło! Znalazłem także lawę obok tych diamentów i postanowiłem, że zrobię portal. Po zrobieniu portalu wykopałem dziurę, oddałem lawę i wziąłem swoją wodę. Tylko jest jeden tyci, tyci problem. Nie mam zapalniczki. Kurde, idę szukać zapalniczki. Tak mi poszedłem szukać. A, i jakbyście pytali, skąd mam pochodnie, to wcześniej znalazłem trochę węgla i wykopałem. A na razie znalazłem żelazo.
I tu kolejny węgiel. Tutaj znalazłem kolejne żelazo i kolejną lawiszczkę. Chwilę później jarałem żelazo moim węglem. Zaraz po spaleniu wylałem wodę na, na lawę i zrobił się obsydian. Takie tam normalne rzeczy. Chwilę później, krążąc, szukając gravla, zdałem sobie sprawę, że dwa razy ominąłem kupkę gravla. A tutaj jest. Po zdobyciu zapalniczki skraftowałem kilka potrzebnych rzeczy. Nice. Nie wiem, po co skraftowałem żelazny miecz. Uciekam creepem. Zaraz później wkroczyłem do Netheru i zdałem sobie sprawę, że nie mam miecza sharp, diamentowego miecza Sharpnessa cztery. Dobra, wracam tam. Tu ja znaleziłem kolejne diaksy w innej kopalni. Nawet nie chcecie wiedzieć, ile ja tej kopalni szukałem. Wróciłem do naszego miejsca, podszedłem do craftingu, skraftowałem miecz Sharpness y, diamentowy, żeby zdać sobie sprawę, że wszedłem do Netheru z diamentowym mieczem i znowu zapomniałem go zenchantować. Kurwi. Także dzięki mojemu diaksowemu kilofowi zebrałem portal. Tak można by to rzec. To chwilę potrwa. Po wyjściu z tamtego zadupia postanowiłem, że muszę zamordować każdą, ale to każdą rasę zwierzęcia, jaką napotkałem, bo tutaj nie ma mobów. Także expa zdobywa się o wiele ciężej. I nie, tutaj nie wybiłem tylko kilkunastu zwierząt, jakie widzicie na filmie. Ja tutaj wybiłem dużo, dużo więcej zwierząt.
Tutaj ja troszkę już po zlutowaniu wioski, w której znalazłem bibliotekarza z dużą ilością książek, przyda się do bookshelfów oraz enchantu, żeby zenchantować nasz mieczyk. Taka mała ciekawostka, jestem już po zrobieniu enchantu. Wydałem na niego trochę książek oraz musiałem wydać diaksy i parę tam itemów. I ogólnie ciekawostka, w tej wersji maksymalnym poziomem enchantu jest nie trzydzieści, tylko pięćdziesiąt. Także musiałem się przyczynić do wyginięcia znacznie większej rasy zwierząt. Znacznie. Wcześniej też znalazłem lawapulkę. Taka ciekawostka. Chwilę później, gdy już miałem mój wymarzony mieczyk, wyruszyłem do Netheru. W końcu z pełnym wszystkim. Portal już na mnie czekał niedaleko. A tam jest ta wioska, w której byłem. Udałem się do portalu, który był zaraz niedaleko, bo zatrzymałem się przy lawapulce. A, ja jestem głupi, zapomniałem zebrać bookshelf, w sensie zapomniałem zebrać bookshelf i zrobić z nich nowe, żeby dobrze zabudować spawn blaze'ów. Ty, gdzie jest? What is this? Jak widzicie, w tym miejscu zastanawiałem się, gdzie mnie przeteleportowało, ale na szczęście niedługo później znalazłem bookshelfy. Już jestem w Netherze i wykorzystałem dosłownie wszystkie deski na bookshelfy. Zauważyłem jeszcze jedną bardzo dziwną rzecz. Raz zginąłem, o czym wam nie powiedziałem, i znikła moja woda. Ale na szczęście większość itemów udało mi się odzyskać. Fortecy też znalazłem niewiele później i zacząłem po niej krążyć, szukając spawnera blazów. Niedługo potem go znalazłem, odpowiednio zabudowałem, stawiłem sobie skacznika na paręnaście minut. Już jestem jedenaście, o, nawet miecz mi pękł, to będę musiał użyć żelaznego. Wychodzę z mojej konstrukcji i lecimy w dalszą podróż do portalu. Widzowie, byłem przed chwilą w naszej ukochanej wiosence, wiosczunie, pięknej wioseczce i wytradowałem od villagerów Ender Pearl. Także lecimy. Teraz możemy stworzyć w końcu Gum Blaze Powder, stworzyć Eye of Ender Nie wiem, czemu mi się wyrzuciło. Możemy to już wyrzucić, nie potrzebujemy tego. I lecimy szukać portalu do Endu. Nie będę was zanudzał tą jakże szybką czynnością. Naprawdę. Niedługo później wszedłem do Endu. Super, kurna, zrespiłem. Może... Dobra, będę musiał chyba nakopać trochę tego obsydianu, bo zrespiłem się jakże w przepięknym miejscu. Najpierw zróbmy most z tego, co nam zostało. Zaraz po jakże wyczynienie, zaraz przed, bo to przed było, przetransportowałem świat na nowszą wersję, żeby po prostu łatwiej się grało. Ja już jestem po przetransportowaniu wersji i nie wiem czemu dostałem wszystkie nowe achievementy. W sensie stare, ale nowe. Suspected. Że zaraz potem doszedłem do tego miejsca i skończył mi się obsydian z poprzedniej wyspy. Ale tutaj już po prostu mogłem przeskoczyć. Też musiałem nakopać bloki, aby podostawać się na wieżę. Za niedługo po tym już mi się miecz rozwalił aż od bicia. Zabrałem expa. Wiecie, tam normalne rzeczy, zebrać expa po smoku. I tak oto przeszedłem Peaceful. Zostaw suba, łapkę w górę. A ja jestem Matt Mefiu, szef. Żegnam.